Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gry Brain Out. Tak, obejrzałem te reklamy, żeby odblokować te poziomy, także lecimy z Brainstorming. Ciekawe, co to będzie. Wow, czyli kolejne poziomy, super. Find the little girl. Proszę bardzo, jest. No i są reklamy. Czyli w sumie bardzo dużo odcinków powstanie z tej gry teraz. Escape from the Kidnappers. No, trzeba zapiąć pasy i mocno zahamować. No dobra. Help him to lose weight. A, i będzie biegał za burgerem i straci wagę. Find the vampire. Jest, leci mu krew. Niebieski. Niebieskimi włosami to był vampiros. Save her. Nie wiem, jak ją mam uratować. W taki sposób. Dobra, udało się. Carrot.
Tak, zrobiłem mu marchewkę, super. Noodles. Nudle. Czyli czekaj, to, to będą nudle. Bateria. Całkiem ciekawe te, te poziomy są. Kukurydza. Szybko się dosyć robi te poziomy. Glob. Nie, tego nie trzeba. Łuk był potrzebny. A, no tak. <laughs> To nabić, no spoko. Laptop. Proszę bardzo, laptopik jest. U S B flash, flash drive. I jest. Bikini. Dobra, to będzie do bikini. To. I chyba to.
Jesteśmy dumni, że możemy zaprezentować pierwszą grę A R w świecie rzeczywistym, która
Janusz. pięćdziesiąt tysięcy. Trash bin, czyli kosz. To może jeszcze iść.
No tak. Myślałem, że to trzeba zrobić e, taki e, mechanizm, w sensie, że pe na pedał otwierany ko kosz. Sukienka. No to to będzie element sukienki i... Czekajcie, to nie. To i to. Nie, to nie. Jest, kwiatek był elementem, no. Spoko, mamy sukieneczkę. Strzał hat. No i kwiatek jeszcze. No są jakby wszystkie elementy. No, trzeba je bli- A, bo je trzeba było po prostu zbli- bliżej jakby ułożyć. No dobra, to mamy już poziomy ze sobą. Ciekawe. To zrobimy sobie jeszcze jedne. Beat them all. Zobaczymy, o co chodzi z beat them all. My w, ser w serce musimy trafić, jest. Było w sumie... Chyba trafiłem. Kurde, trzeba to tak dobrze trafić. Jest, trafiony. Dodge the bomb.
No, musimy go rozwalić, tego robaczka. Muszę go ubrać, tego królika. O, królika, kurczaka. Ja mówię królika. Już się z królikiem pomyliło. Kurwa, jak to go ubrać? Bo przecież trzeba, a, to trzeba idealnie trafić, nie? Ja dzisiaj jestem taki zakręcony, <laughs> powiedziałem zamiast kurczak to powiedziałem królik. A, bo ostatnio jadłem królika i myślałem... Myślałem, że jem kurczaka, a królik smakował tak samo jak kurczak, to mnie zdziwiło. <laughs> Tak spojrzałem na tego... Czekaj, gdzie mamy to kopnąć? Jest, wbiłem mu. Trzeba było po prostu poczekać, aż minie miejsce, w którym my mamy to piłkę, tą piłkę wrzucić i on po... I no i da, uda nam się tę piłkę wrzucić. No to trzeba być perfekcyjny w tym. A, to ma być na, na ogonie. Znaczy na ogonie, w sensie... No, to z tyłu, kuper na kuperku. Dobra. Ja muszę to zbierać i unikać tej gęby, która mnie chce ugryźć. Ja się to... Kurde, od razu mi się zrespiło. Kurde, muszę, wiecie co, tak... Ha? Ja mam łapać na niebieskie kulki, czy, czy unikać gęby? Chyba unikać gęby. Tak. Kurde, przez te kulki robimy się duzi i nie możemy się za bardzo ruszać. Tak, trzeba unikać tych kulek. Kurde, to jest, nie jest takie trud- trudne, ale... Nie. O kurde, gdzie mi się zrespiło. Trzeba tak robić. Nie. Ale od góry nie, tak mi może też zlecieć i z boku mi się może pojawić. Przeleciał o, przeleciało mi obok.
Nie, no to jest to dupy. No to się pojawia byle gdzie. Spadaj. Spad. Kurde. Widzicie, co jest najgorsze? Że to mi się pojawia z dupy strony. I on się może pojawić do... No, no przecież to nie, nie ugryzło mnie. Ej, to jest takie dziwne, że ta, ta, te usta mnie nie ugryzły, a i tak yy, przeleciały obok. I mi się pocą ręce strasznie. Czekajcie. Da się to jakoś wstrzymać? Muszę sobie... Nie da się tego wstrzymać. Kurde, to już jest dziwne. Ja muszę uniknąć tylko trzech jebanych ugryzień i koniec poziomu. Nie mogłem się nawet ruszyć. Nie mogłem się ruszyć nawet, co jest? Nie mogłem się, kurwa, ruszyć. No oni od dołu ma się... No kurde, czemu od dołu się pojawia cały czas? Już nawet się ruszyć stamtąd nie można. Kurwa. Nie, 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 czekajcie. W tym poziomie za bardzo pocą się ręce. Jezu, to jest tyle poziomów, trzydzieści dwa poziomy. Ja pierdzielę, ale się, ale się wpakowałem. Hmm. Jest, udało się. Dobra, reklama mnie nie zdenerwuje jak tamten poziom poprzedni. Aha, gówno mam nie jeść, rozumiem. Bo gówno było tam i... Jest, ugryzłem jabłko kolejny raz. Co to jest? Co oni tu robią? Nie wiem, jakaś dziwna gierka. Tu wiem, o co chodzi, dobra.
Collect the bottle. Ale ja mam zbierać butelki, nie jakieś yy, plastiki. No zbieram butelki, a to spada jakiś słoik, słoiko podobne coś. No to tego nie zbieram, jak mam zbierać butelki i przegrywam. Czekajcie. No, prawie było. A to dwa razy miałem uniknąć. Dobra. Dało się. Dalej. A gościu sobie pierdzi, dobra. O, grałem w tę grę nawet. Mogę wejść w gówno, a nie w szkło. No co? No co jest? Nie mogę stanąć na tym. Muszę po prostu wcześniej wyskoczyć. Jest.
Only five prisoners at the beginning. No showers, no forty ward. After my hard work.
Dobra, jest. Po nim. Pięć trzeba było utrzymać sekund. Boże, jakie głupie gry. To z nożami było proste. O, tu trzeba utrzymać te, te miski. Sorry, nie wiem jak się to nazywa, więc mówię miska. Miska taka, co się przykrywa jakieś talerze. No trzy sekundy najwyżej da się. Jak na razie, ej, to za bardzo leci. Nie, to za bardzo leci. Co jest? Gdzie muszę się podrapać.
No prawie wygrałem. O Jezu, mnie zaswędziały plecy. Masakra w takim momencie. No trzy sekundy, no. To jest tak, że trochę dłużej weźmiecie jedną stronę, to już po was. To już przegrywacie. To jest chyba ostatni poziom nawet. Dobra. Skipuję to, bo to jest chujowe. To? Ten poziom był głupi. Ta, trzydzieści jeden muszę go zrobić. Jego, nie, nie, hmm, jego nie zrobię. Jest! Zrobiłem to. Po prostu to było trudniejsze niż to z y, książkami. No to, to już ten poziom zrobiłem, więc nie muszę tego poziomu z gównem robić. Czekajcie, brainstorming, to tutaj jakiś poziom nie zrobiliśmy, nie. Dobra, ma, ma, hmm. Zostało nam tylko escape room. Także escape room zrobimy w kolejnym odcinku. No chyba, że zobaczę, ile tu jest tych poziomów. Nie, zrobimy w kolejnym odcinku, moi drodzy, escape room. Kolejny odcinek będzie escape room, a potem już misję z detektywem. No jest tego całkiem sporo, więc trochę nam z tym może zejść, także jeżeli lubicie oglądać u mnie Brain Outa, strzelcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz. Udostępnijcie ten film znajomym, ja zapraszam, ja zapraszam was także na, na poprzednie filmy, filmy na następne, do, do, nas, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także elo.